Pustka i ruina.
Zjawą.
Frejo.
Astrid.
Ej, tylko przy zamiast.
Nigdy nie...
Dlaczego?
Ziemia jest odzwierciedleniem tych, którzy o nią dbają. Dopóki toczy ją zaraza, jej dusza będzie cierpieć. Musimy zniszczyć totemy. Zatruwają ogród Astrid.
Gdy ogród rozkwitnie, moja dusza też.
Życie wraca do ogrodu. Dobrze. Widzisz może stamtąd jakąś drogę do środka? Ogród wciąż cierpi. Gdzieś jest więcej trucizny. Witaj. Skończone.
Tak, twój ogród znów żyje.
Spełniłeś dobry uczynek.
To nie potrwa długo. Ogród znów umrze.
Jak wszystko inne. Ale i tak warto próbować.
Kolejny troll uśpiony przez krasnoludy. Tabliczka mówi o relikcie zdolnym wybudzić bestię. Tak sobie myślę. Ciekawe, czy dałoby się go użyć na tym trollu. Fragment pancerza ze znakiem Lundy. Niestety zniszczony. Poza tym to piękna rzecz.
I go zostawiła?
Dobre pytanie. Powinniśmy porozmawiać z Lundą. Może przynajmniej pomoże nam go naprawić. Dobrze, że umiesz czytać runy.
Spójrz. Drzwi blokuje ta przeciwwaga. Opuśćmy ją, to się otworzą. Świetnie. Może dałbyś radę zerwać też ten łańcuch, co? Brama otwarta. Możemy już wejść do środka. Auka!